Witam w drugim odcinku z gry Atlas. Ja jestem Flothar, a wy możecie taniej kupić Atlas lub w ogóle możecie kupić Atlasa na G dwa. Link jak zawsze jest w opisie z kodem Flothar, nie zapomnijcie tego. Jeżeli podoba wam się seria, lubicie grę i chcecie więcej odcinków, no to wiadomo, łapa w górę obowiązkowa tutaj. I powiem wam tak, udało mi się uzbierać surowce na tratwę, pierwszą tratwę, jeszcze nią nie płynąłem. Nawet udało mi się zabić między odcinkami byka, znalazłem mapę skarbów, która... Powiem wam tak, zebrałem mapę skarbów, ale nie mam pojęcia, co z nią zrobić, gdzie ona jest. Była to taka butelka, tak jakby taki zrzut z arka <clears throat> i w sumie nie wiem, czy gdzieś to się powinno tutaj pojawić, czy e, może w Atlasie? Nie, no tego po prostu tutaj nie ma. Także dziwna sprawa. Nagrywam ten odcinek zaraz po tamtym, chociaż w sumie troszkę sobie pograłem, żeby wiadomo zebrać te surowce i wydaje mi się, że mam odpowiednią ilość drewna, żeby wyruszyć dalej i wyruszyć na jakąś inną wyspę, chyba że po prostu jeszcze nie ma innych wysep na tym serwerze, bo przypominam, że gram na prywatnym serwerze ekipowym, także tutaj wszystko jeszcze, wiecie, może ulec zmianie, począwszy od mapy, skończywszy na e, na przykład ratingach i tak dalej, i tak dalej. Chociaż ja wiecie, tutaj nie mam kompletnie nic do gadania, bo sam jestem e, na tym serwerze gościem. Ale że troszkę pograłem w tego Arka i wiem, jak to będzie wyglądało w Atlasie. <clears throat> Kurde, głos mi się jakoś załamuje. No to mogę tam rzucić jakieś, e, jakieś sugestie. Dobra, czy mam już wszystko? siedemdziesiąt dwa. Wydaje mi się, że osiemdziesiąt drzewa jest potrzebne, także jeszcze sobie szybko zetniemy jedno. E, walka z mm, bykiem była bardzo łatwa, ponieważ on się zbagował w jednym miejscu. Znaczy zbagował, po prostu się nie ruszał. I ja po prostu skraftowałem sobie trzy dzidy, no i trzema dzidami go bardzo szybko załatwiłem. Z niego leci Prime Meat. Prime Meat to jest takie lepsze mięso do oswajania. O, dokładnie w tym samym miejscu e, był też byk. I widzicie, on się nie rusza. A, koń się mnie boi. Może dlatego, że przed chwilą e, zabiłem innego konia. Spokojnie. Nie muszę ciebie zabijać. W ogóle dużo zwierząt się tutaj respi. Bardzo dużo. E, dobra, wróćmy sobie do miasta. Tam gdzieś powinno być. Kupmy tą ym, tratwę i popłyńmy, bo wiem, że każdy na to czeka. Ja też na to czekam i zobaczymy, czy będzie rzeczywiście takie trudne to sterowanie tratwą, bo podobno jest. I ym, spoiler, pewnie gdzieś umrę po drodze. Ja, ja tego jestem pewien. Albo wpadnę do wody, albo coś mnie zaatakuje, albo będzie jakiś sztorm. No, możliwości jest dużo. Zobaczymy, na którą uda mi się trafić. Tu jest oczywiście ta baza startowa, gdyby ktoś nie wiedział. I tam jest gościu, który sprzedaje takie rzeczy, jak na przykład tratwy. I wiem, że jest jakiś event, że można kupić sobie teraz, czekajcie, nic pod wodą nie ma, że można kupić sobie um, jakby takie kostiumy eventowe, ale z tego co widziałem, one wszystkie kosztują e, złoto, a nie mam pojęcia, skąd się złoto bierze. Znaczy, tak na chłopski rozum, no to pewnie za wykopanie jakichś skarbów i tak dalej.
Ale ja chyba złota aktualnie nie mam, przynajmniej nie widzę, żebym tutaj gdzieś miał to złoto. A, mam dwadzieścia lat. Okej. I w ogóle jest dzień na serwerze cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąty ósmy. Teraz obstawiam jakiś błąd, no bo wiadomo, że tyle serwer, e, jeszcze nie stoi. I mamy... Dobra, tu jest ten gościu. Uwaga, aż się muzyka włączyła. Bo oni wiedzą. I mamy tą tratwę. A, potrzebuję <laughs> włókna. Jednak włókno siedemdziesiąt trzy na siedemdziesiąt pięć, ale powiem wam tak, dobrze, że tutaj rosną te krzaki. Chyba. Dobra, ju-, już się bałem, że nie będę mógł, e, wydobyć tego włókna. To by była, to by był dość duży problem. Dobra, pierwszy rejs statkiem, znaczy statkiem, tratwą w sumie. Dobra, o, mogę nazwać swoją, e, tratwę. Na razie nie będziemy nadawali jej nazwy żadnej. Okej, wchodzimy. Mm, jak mi się płynie? Dobra, podejdźmy. Sail controls, rotate, open. O, dobra, czyli możemy żagle rozwinąć, spoko. I będziemy najprawdopodobniej płynęli. Chyba to jest kierunek wiatru. Wydaje mi się, że na, na to też trzeba zwracać uwagę. Em, dobra, mogę obrócić żagle. O kurde. Czyli jeżeli sobie weźmiemy tak, no to teraz się obrócą w tamtą stronę. Okej, czaję. A jeżeli wezmę sobie na przykład sto trzydzieści pięć. Ziup. Kurde, powiem wam, że trzeba... Wow, płynę! Dobra. Płyniemy w końcu. W końcu czas na wyprawę. Pierwszą wyprawę gdzieś na może na inną wyspę albo... E, w sumie nie wiem gdzie. Nie, nie mam pojęcia gdzie my... Dobra. Z-, na dziewięćdziesiąt stopni. A, mamy wiatr w, em, lewo. Okej. Czyli w sumie będę mógł zaraz dać może na czterdzieści pięć. Nie, ja, ja, ja nie chcę tam płynąć. Przepraszam. <laughs> Powiem wam tak, no nauka tego będzie trudna. Ale damy radę. O kurde, żeby mi się ta tratwa nie rozpierdzieliła. Dobra, ja bym chciał... Czy, czy to tak działa, że sobie będę skręcał po prostu? Okej. Nie uderzyliśmy. I no właśnie. Dobra, na zero. Dajmy żagle na zero i płyńmy po prostu gdziekolwiek. Bo ja chcę, mówię, zobaczyć, jak to tutaj, e, wszystko wygląda, jak to działa i co może by, co może nas spotkać na tym morzu. Co może nas spotkać na morzu? Piękne. E, dobra, weźmy sobie M. I gdzie, my, gdzie ja w ogóle płynę? I co się stanie, jeżeli... Ty, tam coś... Nie, myślałem, że coś jest przede mną, ale nie, ni-, nic nie ma. Wezmę, powiększę mapę. Okej, co się stanie, jeżeli dopłynę, e, do końca jakby tej mapy? Może jakaś wyspa tutaj będzie? Może cokolwiek? Przydałoby się, nie? Żeby coś było jeszcze przede mną.
Bo jeżeli to jest tylko ten mały kwadracik, a w sumie tak jest. Jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewien, że tak jest. W ogóle zrobiłem sobie w międzyczasie ubranie całe. E, mam tutaj, nie wiem, w sumie nic ciekawego nie mam, żadnych przedmiotów. Mogę sobie stworzyć pochodnie, tylko po co mi jest ta pochodnia? No i oczywiście w wodzie są jakieś rekiny, węgorze, ogromne ryby. Wszystko oczywiście chce nas zabić, wszystko, e, wszystko jest źle do nas nastawione. Dobra, weźmy sobie, może skręcimy troszeczkę. Wiecie, ja już ogarnąłem, e, jak się steruje tą tratwą, no to dobra, to będziemy płynęli. Nic nie ma tutaj. A jakbym skoczył, zobaczył, co się dzieje w wodzie, chociaż nie, bo w ogóle powiem wam, że taką tratwą na pełne morze wypływać to jest największa głupota. Serio. Przecież, gdyby, bo widziałem na trailerach, że są tutaj jakieś krakeny i tak dalej. W ogóle wow, F P S-y. Ale mi zaczęła gra dobrze działać. Teraz mam równiutkie sześćdziesiąt F P S-ów. No ale w sumie wokół, <laughs> wokół za dużo się nie dzieje, nie? Ale ten czytałem, że ludzie też mieli problem z F P S-ami i wystarczyło oddalić się od tego głównego miasta i wtedy nagle gra zaczynała super działać. Także może um, podobnie jest w moim przypadku. Dobra, ja bym wziął dwadzieścia, minus dwadzieścia dwa stopnie. Ok, i teraz mamy chyba idealnie wiatr pod żagle, także rozwijamy sobie największą prędkość. Czekajcie, option ship. Chwila, czy mogę... Moja tratwa zdobywa, zdobywa expa. Okej. Rozumiem. Dobra, zdoby, moja, moja tratwa zdobywa expa i będę mógł ją rozwijać. Super sprawa. Uwaga, jesteśmy coraz bliżej granicy jednej krawędzi z drugą. O, dobra, tratwa akurat zdobyła poziom i możemy tak, e, dodatkowy ciężar, dodatkowa załoga. To jest jakby... Mm, sinking rate, aha, czyli po prostu, że ona nie... Dobra, mm, accommodation. E, dobra, zwiększymy udźwig na razie. Bo tu będzie po prostu twardość jakby, że wiecie, ta tratwa nie zatonie tak szybko. Ty, są, jest wyspa. Jest wyspa. Holy shit. Mamy pierwszą wyspę. Chyba to jest wyspa. To... Co to jest? Ej. Co to kurde jest? Jakiś statek widmo napotkałem. Widzicie to? I powiem wam tak, boję się. Autentycznie się boję. To jest jakiś... Ej, to wygląda naprawdę jak jakiś statek widmo, czarna perła, te sprawy, duchy. Wow.
E, mogę przybliżyć? Zobaczcie, tutaj na mapie nic mi nie pokazuje. Myślałem, że to jest wyspa, ale to jest jakiś... Sty. Co tutaj się dzieje? Okej. Popłyńmy za tym. O, Atlas, ty mnie potrafisz zaskoczyć. Ty, tam jest jakieś przedmioty, widzieliście? Tam była skrzynia z przedmiotami. Ale ja chcę podpłynąć. Pewnie umrę, nie? To, to jest, jestem pewien, że tak się stanie, ale chcę zobaczyć, co to jest. Czy to jest jakiś morski stwór? Nie, to, to wygląda jak statek. To naprawdę wygląda... Ship... O kurde, statek przeklętych. O, fuck, co tu się właśnie... Tam jest jakiś skarb. Ja płynę na statek przeklętych. Dobra, mam włócznię. O Jezu, to jest tsunami? Co tutaj się właśnie odwala? Dobra, statek przeklętych. Wpierdzielamy się w statek przeklętych. Ta, ta, ojejku. Dzień dobry, przeklęci. Wow, powiem wam, że trochę... Trochę czuję strach przed nimi i rzeczywiście to jest granica, e, granica tutaj mapy. Dobra, to mogę, mo- mogę zawrócić jakby? Level drugi ma ten stateczek. Hmm. W ogóle mam zły wiatr, niestety. Spokojnie, w statku. Czekajcie, którym się... O! Tym się wyłącza. Chuda. Ty, ten statek... Ty, ten statek płynie na mnie. Ech! Dobra, zaatakowałem go. Ty, przewrócił moją... Przewrócił moją tratwę. Powiem wam tak. Nie wiem, o co chodzi z tym statkiem. Ty, tam jest jakieś działo, spierdzielam stąd. Eee... Wow! Strzela do mnie! Dobra, uciekamy stąd. Powiem wam tak, fajnie, naprawdę fajna gierka, ale... To chyba nie jest dobry pomysł, żeby w drugim odcinku takie rzeczy napotykać. Dobra, płyń, płyń, o kurde. Strzelają we mnie. Eee... Nie, zły wiatr, zły wiatr, zły wiatr. Zatopią mnie. Dobra. Nie poddam się bez walki. Tylko że nie mam dział, więc w sumie poddam się jednak bez walki. Ojejku. Dobra, spierdzielamy stąd. Jak najszybciej. No i mamy oczywiście te wszystkie skarby, które możemy sobie tam zbierać. Ja nie chcę tam płynąć, bo tam jest granica mapy. Mm, dobra, czterdzieści pięć. No, tratwa. Moja tratwa jest niestety... Znaczy, no umrę najprawdopodobniej.
Czyli są jakieś losowe eventy. Ty, tam jest kolejny statek. Okej. Okej. Spoko. Ja w ogóle chuda wyłączam, żebym później mógł sobie zrobić ładną miniaturkę z tego. Gdyby ktoś się zastanawiał, dlaczego tak robię, ponieważ nie ma jeszcze singla, e, więc nie mogę sobie... No ja wiem, że jestem w ogóle pod wiatr, nie? To, to nie musicie mi mówić. Zdaję sobie z tego sprawę. E, ale ja chcę po prostu jak najszybciej... O Jezu, i płynie drugi statek. Eee, kurde. Ja chcę jak najszybciej się dostać na tą wyspę. Albo w sumie gdziekolwiek. Jak najszybciej, no, jak najdalej od nich. Tam jest chyba ta druga wyspa początkowa, tak to wygląda. Dobra, uda mi się tam zawrócić jakoś? Teraz jesteśmy kompletnie pod wiatr. A jeżeli wezmę sto osiemdziesiąt, to będę płynął w tamtą stronę, czy nie? A, to tak nie działa. Dobra, czyli to działa w ten sposób. Czyli jeżeli wezmę teraz e, sobie powiedzmy sto... O nie, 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 to ja, ja chcę w tą stronę. Ja chcę jak najdalej od tych statków i jak najdalej od granicy mapy. W ogóle jakieś lagi mi się zaczynają. Ty, słyszę w ogóle jakieś dźwięki, tak jakby mnie coś, coś pode mną było. Powiem wam, że niby to jest zwykła podróż, ale tak naprawdę to nie jest zwykła podróż. Pozdrawiam. <laughs> Pozdrawiam. Dobra, dajmy sobie tak żagle. Nie, no, powinienem w drugą stronę te żagle dać. Przecież te, teraz powinienem chyba tak dać te żagle. A, bo mam pokazany, dobra. Teraz mam wiatr, no, tutaj mam na czerwono albo na zielono wiatr. Ja się tego nauczę, nie? Spokojnie. O, widzicie? Teraz jest na zielono. Ale tam jest ta wyspa. Kurde, ja nie chcę płynąć w tą stronę. Wiatr mi bardzo nie sprzyja. Jest tragedia, jeśli chodzi o wiatr. Czemu ten wiatr nie może w tamtą stronę dmuchać? No ale fajną rzecz napotkaliśmy na samym, e, samym początku tego odcinka. Nie, nie wiem, jak to się dalej potoczy, jeśli mam być szczery. E, dobra, biorę na zero. A, w ogóle mam żagle zniszczone. Nie, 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 w ogóle nawet nie zwróciłem na to uwagi. Także jestem na pełnym morzu. Wokół mnie nie ma nic. Są te skarby, ale nie chcę wyskakiwać do wody, bo e, wiem, jak to wyglądało na oficjalnych serwerach. Dobra, weźmy sobie, tak, zróbmy. E, wiem, jak to wyglądało na oficjalnych serwerach, że od razu zabijały mnie jakieś tam rekiny, węgorze i tak dalej. Także po co to robić, skoro... Kurde, nie tak, nie, nie, chociaż niby płyniemy dobrze, ale tak naprawdę nie płyniemy dobrze. Dobra, dajmy na dziewięćdziesiąt stopni.
Okej, no ale widzicie, płyniemy w ogóle nie w tą stronę. Bo co, cały czas wiatr mam tam. A ja chcę tam. Na czterdzieści pięć stopni, żebyśmy popłynęli. O, w ogóle tam jest ten skarb. Hmm, można by było zobaczyć. Zaryzykować. Tylko że ja się tak boję tej wody. Co ona może skrywać. Eee, w sumie, czekajcie, jeżeli będę tak płynął, tak jak teraz, to może ten skarb w końcu do mnie dopłynie. Czy w ogóle mogę naprawić tą tratwę? Hmm. Chyba nie mogę. Dobra, skarbie. A statki przeklętych gdzie są? Nie, nie ma statków przeklętych. Ale mówię, się zdziwiłem, że od razu w pierwszym, w pierwszym filmie coś takiego napotkałem. Czyli trzeba będzie po prostu poczekać, jeśli chodzi o Atlasa, aż na tym serwerze zostaną dodane, wiecie, to nowe, em, nowe wyspy, bo widzę, że to będzie naprawdę fajna zabawa, tylko po prostu na tych początkowych wyspach, z tego co wiem, nie ma za dużo. Każda z tych wysp wygląda tak samo, tylko one są po prostu odwrócone trochę. Więc nie ma sensu, um, nie, nie ma sensu grać dalej. Tylko trzeba poczekać, aż to się, jak, jak to się tam rozwinie. Z tego co wiem, no to hosting serwerów ma zamiar wprowadzić jak, jak najszybciej właśnie te pozostałe wyspy z pozostałej mapy. Także seria na sto procent będzie kontynuowana, bo po prostu fajnie się przy tym bawię, przy gierce. Ojejku, ten wiatr. Tragedia z tym wiatrem jest. Ale przynajmniej zbliżamy się powoli do skarbu. Bardzo powoli do skarbu. Albo on się zbliża do nas, no i mamy tą wyspę gdzieś w oddali. E, tą pewnie początkową. Czekajcie, sprawdzę sobie tylko jedną rzecz. Bo to jest... Ty. Coś płynie. Albo to są po prostu dźwięki wody, trudno powiedzieć. Dobra, moi drodzy, nie będę was tym dalej zanudzał. Wiem, krótki odcinek, zdaję sobie z tego sprawę, ale teraz to, że no będę musiał po prostu jakoś dopłynąć. Poczekać, może aż się zmieni wiatr, albo po prostu się jakoś szybko zabije. A zostawiam was z niewiadomą, co jest w tej skrzyni, co jest w tym dropie. Ja spróbuję jakoś powrócić, bo szkoda mi jednak tych przedmiotów, bo jednak troszkę to zbierałem. Także trzeba będzie poczekać na rozwój serwera, trzeba będzie zobaczyć, jak to będzie dalej e, wyglądało. Także dziękuję wam za uwagę. Sorry, że ten odcinek jest taki krótki, ale no myślałem, że będzie, będą jeszcze jakieś inne wyspy, prócz tych czterech początkowych. A tutaj się okazuje, że jak widzicie, jest granica, jesteśmy tutaj uwięzieni. No i trzeba czekać na dalszy rozwój e, wypadków. Pewnie jak to widzicie, to już są te, te wyspy dodane, bo ja to też nagrywam z wyprzedzeniem. Także dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górę i byłem trochę przestraszony, jak spotkałem ten statek. To się przyznaję do tego. Na razie, cześć, pa pa.